Siema. Jadę na ryby pierwszy raz w tym roku na podlodowe. Wybrałem sobie taki dzień z minus dwadzieścia sześć stopni. I tak się ociepliło, bo było zimniej. Jadę na Czorsztyn. Ledwo odpaliłem. Ale to wszystko nic, bo czekałem na to cały rok. <clears throat> Nie mam za bardzo pomysłu, gdzie jechać. Nie wiem, gdzie się jeździ na Czorsztyn. Robiłem taki wywiad mały z starymi wąsami, to coś mi tam powiedzieli, ale jadę tam jest, jadę do Zatoki w Maniowach. Myślę, że w Zatokach będzie najpewniejszy lód. No i zobaczymy, no. Mam <clears throat> zimową zanętę ochotkową i halibuta, do tego wrzuciłem Jokersa. Na haczyk mam ochotkę haczykową i jeszcze wrzuciłem tam yy, krew suszoną. No i będziemy widzieć, co to będzie. <clears throat> Odezwę się nad wodą, siema. No i siema, jestem na tym lodzie. Wczoraj nic nie nagrałem, bo było minus dwadzieścia osiem, no nie szło wyciągnąć ręki z rękawiczki, dziś jest minus siedem. Jest trochę lepiej, jestem na Czorsztynie, niedaleko wyspy. No jest zajebiście, dzisiaj jest fajnie, nie wieje. No jest ładnie, przestrzeń. <clears throat> Wybrałem sobie takie miejsce, widziałem, że tutaj wczoraj łowiło kilku gości. Może być troszkę zanęcone. Powiercę trochę w ich dziurkach, popróbuję na mormyszkę, na ochotkę, a potem yy, dojadą chłopaki, to spróbujemy coś pospinningować. No i może się coś uda złapać. No dobra, działam, taki mam świder. Wyrobię sobie ze trzy dziurki, zanęcę je yy, i, i łowię, no. Jak będę już sobie mormyszkował, to włączę kamerę z powrotem. Mam taką zanętkę, kupiłem zimową y, halibucika i o zapachu ochotki. Do tego dorzuciłem Jokersa, namoczyłem ją dosyć, dosyć, dosyć bogato, żeby tonęła. Nie miałem ziemi. Tu mam tego wariata, no to jest kurwa obowiązkowe według mnie, bez tego bieda. Takie mam sprzęty. Tutaj ci panowie, co wczoraj byli, znalazłem bałałajkę któregoś z panów tego, co ciągnął sanki i miał czerwony kombinezon. Jak coś, to proszę się odezwać, chętnie zwrócę. No i działamy. Jest <clears throat> pierwsze opuszczenie. Lód jest zajebiście gruby, ma chyba trzy dychy. Ciężko mi się było przebić tym moim świdrem. No ale się przebiłem.
Na dno. Jest na dnie. I podbijam sobie. Pierwsza dziurka, mogę tu chuja złapać, ale fajnie się siedzi. Nie jest tak zimno. Na razie nic się nie dzieje, jak coś złapię, to, to wezmę i wyciągnę kamerę, bo na tym mrozie to długo i tak nie przeciągnę. Peace. Nie peace, tylko pokój, nie jest czasem te darmowe. Właśnie mi wziął, właśnie mi wziął pierwszy okoń. Maluteńki, dziesięć centymetrów może miał. Ale włączę kamerę, może się uda złapać jeszcze jednego. No, to próbujemy dalej. Już wracam. Jest. O, chyba lepszy. <laughs> Ale to jest zajebiste to podlodowe, uwielbiam. O Jezu, okoń fajny. Garbik, super bryka. <laughs> Taka sztuka na Czorsztynie, dedykowana mojej narzeczonej Renia, ten okonek jest dla ciebie. Ale nie zjemy go, bo go wypuścimy, bo jest chyba niewymiarowy. <laughs> Ale ja to lubię. Ile ma? Tu sobie zrobiłem miarkę na wędce. No, pełny wymiar, osiemnaście centymetrów. Idę go wrzucić do drugiej dziurki. Dostał skopa. Dostał skopa i jest. Piękny. Jaki okoń. Dobra. Uuu, zimno. Coraz bardziej w łapy. Ale wędkarz mrozu się nie boi. I jedziemy dalej z tymi rybami. Ochotkę trzymam w tym, w kiermanie, bo przecież zamarza. To jest dobre, wchodzisz do sklepu wędkarskiego i pytasz się panią, czy tam pana dzień dobry, czy ma pan ochotkę? Tak, mam ochotkę, to poproszę. A jaką? Dużą. Mam dużą ochotkę. Dobra, opuszczam. Wiem, że powinienem rękami to wyciągać, ale ja lubię się kołowrotkiem bawić. Poza tym nowy, to niech dzwoni. Dość się spisuje w zimę. Jestem zadowolony z tego zakupu. Trzy stówy prawie dałem. Shimano. Ale fajny. Trochę długi hamulec ma, mógłbym mieć krótszy, bo się trzeba ukręcić, żeby ustawić. Ale co tam. Niuansiki, niuansiki. Dobra, jesteśmy na dnie. Rękawiczki, idziemy dalej. Jest.
Tada! Nic nałowić! Kto siedzi w domu, ten nie łowi. Do drugiej dziurki. I dla pana Przemka. Punkcik. Chodź tu, chodź tu, gdzie tam spierdzielasz? Piękna jesteś. Jesteś tak ładny, że mam ochotę cię zjeść. Nie idziesz? Zostajesz? Majestatycznie odpływa w dół. Pięknie idzie, pięknie se poszedł na samiuszki dno. A już myślałem, że uciekły. Mały. <clears throat> O, nie taki mały. Taki sobie. Taki sobie rzepkę skrobie. Nie zmieniam, bo mi zimno w ręce. No, nie zjadł.
Ale śmierdzi. Ale śmierdzisz, Jokers. Jokers, ale śmierdzisz. Tylko nazwę masz fajną. Coś ci się splątało, bo jak? To inaczej. Jest. Chyba taki fajniejszy będzie. Tego delikatnie. Tego wyciągnę. O, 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 o. O, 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 o. O, fajny. O, ten fajny już. No, ten ma z dwadzieścia pięć. Renia, kolejna rybka dla ciebie dedykowana. Mua. Taką trzydziesteczkę bym sobie wziął jedną, ale takich jeszcze dam jej. Rośnij. Nie będę brał tych okoni zimowych. Ale fajnie mi się ze mną pobawił trochę. Albo może bym go wziął. Renacie zjadłaby. Nie no, nie będziemy brali takiego ślajtka. Piękny jest, ale idzie do wody. Jest kolejny.
Gdzie to mniejsze? Na mormychę, tylko spinningiem. Spadaj, okoń. Dobrze.